W sierpniu powróciła fala strajkowa. Tym razem strajki zaczęły się na Śląsku. Na Wybrzeżu wstrzymał pracę rejon pierwszy Portu Gdańskiego.
Myśmy w odezwie na początku tego strajku napisali, że nam chodzi o rzeczywiste reformy, o, o zmianę ustroju. To powiedzieliśmy wyraźnie na początku tego, tego strajku. W biurze politycznym to do portu gdańskiego przywiązywało się ogromną wagę, dlatego że statki, które wpłynęły do portu bądź ładowały ładunki, one miały o wiele większą wagę materialną, propagandową i tak dalej. Port stoi. W związku z tym następuje ogromne zakłócenie na rynkach międzynarodowych, żeglugowych.
Stocznia była jakby bardziej zamkniętym zakładem, port był otwartym. My mieliśmy komunikację z całym światem poprzez radiostacje statkowe. Świat wiedział, co tu się dzieje.
A osiemnastego sierpnia około godziny piątej rano stanął szczeciński W P K M. Stanęły zajezdnie autobusowe Klonowica, Dąbie i Police i zajezdnie tramwajowe na Niemierzynie i na Golęcinie. We wczesnych godzinach rannych przyjechał do mnie pracownik portu i członek podziemnej struktury Solidarności, mówiąc, że atmosfera jest strajkowa, coś się zacznie. No to ustaliłem, że nie, nie, niezwłocznie przybędę do portu. Spotkaliśmy się pod wiaduktem.
W Stoczni Gdańskiej już w pierwszym dniu utworzono Międzyzakładowy Komitet Strajkowy. Na szefa M K S-u Wałęsa wskazał Jacka Merkla. Wśród pięciu postulatów na pierwszym miejscu znalazło się żądanie przywrócenia Solidarności.
Nie ma wolności bez solidarności. I nie popuścimy. Tak długo będziemy żądać, tak długo będziemy uporczywie dążyć do naszego związku, aż go uzyskamy.
Dla mnie to był postulat najważniejszy, reszta była niebezpieczną grą, w której podejrzewałem ze strony władzy różne oszustwa w gruncie rzeczy. Mogę powiedzieć, myliłem się, że komuniści byli zdolni do dalej idących ustępstw, że chcieli się podzielić władzą. Oczywiście nikt tego nie robi za darmo i nikt tego nie robi z dobrej woli, tylko z pewnej konieczności, z pewnego uznania, że to rozwiązanie jest rozwiązaniem lepszym niż trwanie w oporze, w braku kontaktu ze społecznością, ze, ze społeczeństwem.
Przygotowywaliśmy wówczas taki głębszy, czy pakiet głębszych zmian. One były dyskutowane przede wszystkim z Kościołem.
Papież Jan Paweł drugi zawsze mówił, komunizm popełnił błąd antropologiczny, wypalił się od wewnątrz i oni mieli wszyscy tego pewność. Jestem przekonany. Może nie wszyscy w tym sensie, że może jednostki jakieś trochę miały inną wizję, że odrodzi się coś z jakiegoś komunizmu o ludzkiej twarzy. Być może. Ale jednak większość widziała, że ten system się kończy, wypala się i niestety trzeba coś z tym zrobić.
Władze bardziej ufały takiej no, stabilnej strukturze, hierarchii, hierarchicznemu Kościołowi. No, dwa tysiące lat doświadczeń, natomiast Solidarność budziła lęk i poczucie takiego niepewności, gdy chodzi o partnera.
Kościół nie lekceważył nigdy tej potężnej siły, jaką była Solidarność.
Pierwszy raz w życiu przekroczyłem próg gmachu K C. To robiło wrażenie bardzo dziwne, jak z jakiegoś kafkowskiego spektaklu. Wszędzie były puste korytarze i na każdym rogu siedział milicjant. No wreszcie doszedłem do właściwych drzwi i był sekretarz Szczyrek.
By złamać zasadę, według której dyrekcje nie rozmawiają z nielegalnymi komitetami strajkowymi, profesor Andrzej Stelmachowski zaproponował Czyrkowi spotkanie okrągłego stołu.
Okrągły stół. No dobrze, no ale jak pan to sobie wyobraża? Ja mówię, to nie mogą być jakieś protezy w rodzaju Rady Konsultacyjnej przy generale Jaruzelskim. To muszą być rozmowy rozpoznawalne dla całego społeczeństwa. Jest jeden partner, co do którego nie ma obawy, że powie się, że zdradził szeregi Solidarności i który będzie natychmiast zdezawuowany. To jest Lech Wałęsa.
Musimy być solidarni.
Chodzi o rozmowy z Lechem Wałęsą.
Solidarni, tym zwycięstwo będzie szybsze. To, co siedem lat się działo, to było jedno wielkie poniżenie.
O moja, o to za poważna sprawa.
Do dzisiaj straszą nas, ustawiają czołgi, ustawiają armię. W imię czego? Jeszcze raz mimo wszystko Lech Wałęsa mówi, jesteśmy gotowi do porozumienia. Je, nie chcemy strajkować, nie wolno nam strajkować. Polska, stocznia potrzebuje pracy, wytężonej pracy dla nas, dla dzieci naszych.
Uważaliśmy go za Głównego przeciwnika, choć mieliśmy świadomość, że on nie jest w stanie kontrolować procesów, które biegły, bo te procesy mogły go na margines wyrzucić.
Ale czy my
Fala strajków na przykład przy nieostrożnym jakimś pociągnięciu mogłaby spowodować taki ogień w Polsce, którego by nie ugasił nawet Wałęsa. I mieliśmy też tego świadomość. Myślę, że Lech Wałęsa też miał y, tego, tę świadomość. Kościół miał i dlatego prowadziliśmy tak precyzyjne, chirurgiczne y, operacje i przedsięwzięcia, gdzie był pewien element wspólnego interesu.
Strajk w porcie odbywał się w dramatycznych, bym powiedział, okolicznościach i warunkach, bo od strony lądu została ustanowiona blokada milicyjna, a od strony wody do kanałów portowych zaczęły wpływać okręty desantowe z załogami gotowymi do desantowania na pokładach. Prawda? No i od góry szły helikoptery. Z Jackiem Merklem ustaliliśmy system łączności na wypadek, gdyby władze uniemożliwiły normalną komunikację ze strajkującym rejonem gdańskim.
To były skoordynowane ogniska strajkowe, podkreślam skoordynowane, bo ja z Andrzejem Milczanowskim się widziałem konspiracyjnie przed sierpniem w Łebie i tam zasady współpracy żeśmy ustalili. To było zwłaszcza dla Andrzeja bardzo ważne, bo on bardzo przeżył w sierpniu osiemdziesiątego roku ten fakt, że, że Szczecin podpisał porozumienie dzień wcześniej, dając możliwość władzy niebezpiecznego manewru. I chcąc tego uniknąć teraz, myśmy bardzo precyzyjnie koordynowali to, co się działo w Gdańsku i w Szczecinie. Można powiedzieć, że Solidarność miała dwa no, wystarczająco silne ośrodki, gdzie Solidarność jako związek zawodowy w bardzo ważnych zakładach pracy upomina się wyraźnie o swoje prawo do istnienia.
Gdy trwa strajk w stoczni z udziałem Lecha Wałęsy, pytania o rozmowę z Wałęsą są nie na czasie. Nie ma rozmów politycznych pod pistoletem strajkowym, oświadczył na konferencji prasowej Jerzy Urban, rzecznik rządu. Mimo to z inicjatywy władz zostaje wznowiony kontakt Stelmachowski-Czyrek. Warunkiem negocjacji ma być przerwanie strajku w stoczni. dwudziestego piątego sierpnia do stoczni przybywa Andrzej Stelmachowski.
Ja im powiadam, wiecie, sytuacja nie jest najlepsza, bo strajk górników wygasa. Tam już powoli wracają do pracy. No nie jest ta sytuacja, jaka była w osiemdziesiątym roku. No więc wtedy pogadaliśmy, Wałęsa powiada, jestem za tym, żeby zaryzykować kontakt z władzami i rozmowy.
Ustalono, co powinien napisać do generała.
Stelmachowski wyjeżdża do Warszawy z propozycjami Wałęsy. Rozmowy mają dotyczyć trzech tematów: pluralizm związkowy, w tym legalizacja Solidarności, tworzenie stowarzyszeń i klubów politycznych oraz paktu antykryzysowego. W rozmowach powinien też uczestniczyć przedstawiciel Kościoła.
Istotny nurt reprezentowany przez arcybiskupa Dąbrowskiego i trzeźwo myślących ludzi tamtego środowiska jednak wskazywał na to, że trzeba coś z tym zrobić. A więc i, o, i, i Magdalenka, najpierw Wilanów, potem Magdalenka i Okrągły Stół, to były właściwe kierunki myślenia.